Cześć, cześć moi drodzy. Jeśli chcecie stracić mnóstwo kasy i mnóstwo czasu, weźcie sobie na warsztat bardzo stary dostawczy samochód. Gwarantuję Wam, że stracicie mnóstwo pieniędzy na niego. Klient Wam tego nie zrekompensuje. No i jeszcze będzie oczywiście zły, że tak drogo wyszło. Więc jeśli chcesz sobie zrobić krzywdę, polecam. Najlepiej taki po budowlańcach samochód. Wtedy masz pewność praktycznie, że ten samochód jest w stanie krytycznym albo już jest nieboszczykiem. Praktycznie całość. Ja przeżyłem drogę przez mękę. Oto pan wskazał mi drogę krzyżową, którą się okazał być Fiat Ducato. Rok czasu ten samochód był u nas, prawie rok, no w sierpniu byłby rok. Auto trafiło u nas w stanie krytycznym, chociaż ja nie wiedziałem, że to jest aż tak krytyczny stan. I po kolei wymienialiśmy w tym samochodzie naprawdę wszystko. Silnik po pełnym remoncie, okazało się, że był rozmontowany, w ogóle komora silnikowa była rozmontowana, bo ktoś tam sobie coś wyciągał. Nie było obudowy filtra, nie było przepływomierza. Okazało się, że trzeba jeszcze sprzęgło kupić drugie. Zostawili go z wodą zalaną, więc oczywiście wszystko do roboty, głowica do roboty i tak dalej. Po kolei wychodziła, a to pompy, wtryskiwacze. Słuchajcie, ja już byłem pewny, że wszystko jest ok, ok, ok. Pojechaliśmy na jazdę testową z 2 miesiące temu. Okazało się, że turbina zaczęła lać. A turbina wyglądała po prostu super. Nie, okazało się, że w środku jest spękana. A więc demontaż turbiny znowu. Zamontowaliśmy już tą turbinę, miało być wszystko dobrze. Już jeździliśmy, już fajnie, już się witałem z gąską. Już byłem szczęśliwy. Klient zapłacił fakturę, wysłał za fakturę kasę. Ja mówię, no ekstra. Nawet jak już wyjeżdżał ten samochód z warsztatu, to prawie się popłakałem ze szczęścia. Nie, to ten bydlak musiał się zepsuć w ten sposób, że jeszcze strzeliła chłodnica EGR i oczywiście woda, płyn chłodniczy ze spalinami. No po prostu dramat, dramat, dramat. Koniec końców dzisiaj wymieniliśmy EGR od razu z tą chłodnicą. I powiem Wam tak, to jest silnik 2,3 litra JTD. Klient wsadził w to wszystko razem z pompą, wtryskami, tą chłodnicą, EGR-em, remontem i tak dalej. Wyszło go 20 tysięcy. Więc jeżeli przyjeżdża do Was samochód, ten rodzaj auta z takim silnikiem, I widzicie, że to jest trup, to od razu żądajcie 10 tysięcy złotych zaliczki i jeśli wam klient tego nie chce dać, to sobie dajcie natychmiast spokój. Dobrze wam radzę, bo dobrze nie będzie. Te samochody są w opłakanym stanie. Ja to chyba mówiłem na tym kanale, ale powtórzę. Samochody, z których korzystają budowlańcy, ja im nie umniejszam, bo oni mają pracować, oni się nie zajmują samochodem. Oni się zajmują pracą swoją, wożą beton, nie wiem, betoniarki i tak dalej, tak? Wszystkie maszyny, części, materiały i tak dalej. Więc oni tym się nie przejmują i nie zajmują. Tym się zajmuje ktoś taki jak szef. A jeżeli szef też ma, wiecie, to w nosie, no to efekt tego jest taki, że przyjeżdża do was już praktycznie nieboszczyk, a nie samochód. Więc tutaj dobra rada, bierzcie ogromne te zaliczki i summa summarum powiem wam tak. Jak gdybym wiedział, że tak to się skończy, to bym tego po prostu nie brał. Bo to nie jest warte tych pieniędzy. I to nawet chodzi o to, że przede wszystkim blokuje to miejsce serwisowe, gdzie można by było wykonać znacznie więcej innych napraw. Zarobiłbym na tym pewnie więcej i bez takiego stresu, że tym ludziom, którzy czekają na naprawę, muszę odmawiać i tracić ich po prostu. Więc tak, jeżeli chcesz sobie zrobić krzywdę, to weź sobie taki samochód na kark, zobaczysz, jak to wygląda. Jest to generalnie film ku przestrodze. Ja nie wiem, czy tutaj publikowałem coś podobnego, ale chyba temat, znaczy odświeżam temat, dlatego że myśmy już teraz skończyli. Ja już dzisiaj wysłałem klientowi ostatecznego chyba, mam nadzieję ostatniego SMS-a, że auto jest gotowe, bo mam go serdecznie dosyć. Dosyć mam tego auta i dosyć też utyskiwania. Znaczy inaczej, rozumiem klienta, natomiast my chcieliśmy, to jest może tak, że chcieliśmy dobrze, czyli od razu go nie wkręcać na naprawy, bo uważaliśmy, że to są dobre rzeczy, tak jak na przykład turbina, no nie było widać żadnych oznak zużycia, nie? EGR, ta chłodnica, to samo, no nie było widać niczego takiego. Okazało się, że obydwie te rzeczy należało wymienić. I gdybym, teraz postawcie się w takiej sytuacji, no gdybym powiedział klientowi, proszę pana, tu trzeba wymienić wszystko, to co on by powiedział? Wymienił wtryski, wymienił turbo, wymienił pompę, Wymienił EGR, chłodnicę EGR-u, no silnik po remoncie, rozrząd, wszystko, naprawdę. I gdybyście z góry powiedzieli klientowi, że to wszystko trzeba robić, to jak myślicie, jak on by zareagował? Ale trzeba stanąć w prawdzie i trzeba klientom mówić, że słuchaj, jeżeli auto ma przejechane tyle kilometrów, było użytkowane w trudnych warunkach, w ten sposób, że wy po prostu żeście go tak traktowali, to musi się liczyć z tym, że niestety te koszty będą bardzo duże i najlepiej jest założyć, że wszystko w tym samochodzie jest zużyte. Nie pamiętam przebiegu tamtego Ducato, no bo wiecie, jak jest traktowany tak, jak był traktowany ten samochód, no to przebieg może być niewielki, ale w środku co, nie, to naprawdę bardzo mało dobrych rzeczy tam było. W komorze silnikowej nic nie było dobrego. Poważnie nic. Niektóre rzeczy po prostu zniknęły stamtąd, tak jak na przykład przepływomierz. To sobie wyciągnął 600 zł przepływomierz. I tyle. No i potem my musimy tłumaczyć klientowi, że nie było przepływomierza. Gdyby był, no to byśmy go zamontowali. Pewnie też byłby uszkodzony i coś trzeba by było kupować, więc na jedno by wyszło. Także taka informacja dla Was, jeżeli przyjeżdża do Was samochód właśnie w takim stanie, czyli samochód od firmy budowlanej, od budowlańców, auto ma przejechane już sporo kilometrów i wygląda, jakby umarło, to taka jest prawda, to umarło. I trzeba od razu klientowi mówić, jak sytuacja wygląda, żeby on potem nie był na Was zły, że Wy mu dokładacie do rachunku, tylko po prostu wie z góry, że słuchaj, to będzie kosztowało 20 koła i możemy robić, tak? No bo na tyle go summa summarum wyszło, więc gdybym wcześniej wiedział, teraz przynajmniej jestem nauczony doświadczeniem, że to tak wyszło, a wcześniej no, liczyłem na to, że coś tam będzie dobrego, nie? Ale wiecie, jak to jest, dobrymi chęciami to piekło jest wybrukowane, więc no niestety mnie to dopadło. Tyle ode mnie na dzisiaj, cześć.